Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania ze szkolenia w Siewierzu wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś cały dzień pracowaliśmy nad emocjami, więc nie sposób kilka słów na temat emocji powiedzieć. Emocje w naturze trwają około 7 sekund i one po prostu pojawiają się, po 7 sekundach naturalnie znikają. I to jest tak w naturze, że to dotyczy również zwierząt. Zwierzęta też mają taką umiejętność, że jak antylopa ucieka przed gepardem, to jest wyrzut adrenaliny, no a później po tym, jak minie niebezpieczeństwo, to zwierzęta bardzo szybko wracają do homeostazy. Czyli taka antylopa już po chwili skubie sobie trawkę i już nie myśli i nie wraca do tego, co było. W przeciwieństwie do nas, do ludzi, ponieważ co my ludzie robimy? My emocje podtrzymujemy. I tak jak emocja się pojawia i trwa 7 sekund i powinna zniknąć, tak my potrafimy ją podtrzymywać godzinami. W jaki sposób my ją podtrzymujemy? Że my zaczynamy o niej rozmawiać. I ja idę do koleżanki, idę do kogoś i mówię, słuchaj, bo on mnie tak zdenerwował. Już by dawno mi minęło, ale to, że ja zaczynam opowiadać na ten temat, to znowu to wzbudza kolejne emocje, no i ja oczywiście się nakręcam i te emocje sobie podtrzymuję. Dlaczego? Ponieważ tak podświadomie chcę tych emocji, potrzebuję tych emocji i one są mi do czegoś potrzebne. Pytanie, do czego? Do czego potrzebujesz złości? Do czego potrzebujesz żalu? Do czego potrzebujesz zdenerwowania, żeby to jeszcze utrzymywać? Zastanów się, bo to jest ważne, żeby sobie na te pytania odpowiadać. I łatwo jest mówić o emocjach, kiedy one cię nie dotyczą, kiedy ty jesteś spokojny, ty jesteś właśnie w takim wielkim spokoju i mówisz do drugiej osoby, no wiesz, odpuść sobie, nie denerwuj się. Jeszcze nie znam takiej żadnej osoby, która na stwierdzenie nie denerwuj się byłaby spokojna.
Ale z drugiej strony warto przyglądać się emocjom, ponieważ one zawsze nam mówią o sytuacji, w której się znajdujemy. Ja jestem teraz w stanie relaksu, w pięknych okolicznościach natury, nad cudownym jeziorem, które Wam teraz pokażę, w Siewierzu, w cudownych okolicznościach natury. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam, żeby Wasze emocje dużo Wam o Was zawsze mówiły. Miłego dnia.